Siema, siema. Dawno mnie tu nie było. Pogoda przednia. Przyjechałem się przejechać. Przebieg taki oto mamy. tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem kilometrów. Na tym weekendzie trochę pojeździłem w tą sobotę. W, w, stój, w niedzielę. I powiem wam, że kurczę, motocyklistów to widziałem chyba ze trzystu po drodze. Nawet jedną A D V-kę widziałem Rometa. Fajnie to wygląda, na żywo naprawdę wygląda jeszcze lepiej jak na filmach. Potężna maszyna, kurczę. Tak poza tym gitesik. Wszystko pięknie, śmiga, lata. Firma się kręci, pieniądze się zarabiają jakoś tam. Także jest miło. Także panowie, nie ma co oglądać YouTube'a, tylko wsiadać na maszynę. dwadzieścia stopni jest prawie. I dacie się jeździć, kilometry nabijać. Trzymajcie się, powodzenia.